O kurwa, uwaga. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ty, bo ja nie mam tyle... Ej, ja nie doskoczę tu ze znakiem.
Olipka, spróbuj, dasz radę. Teraz na bibliotekę, także full focus i pocimy rowa. Pojebało was.
Co ty masz?
Nie! On maskę założył!
Maskę.
Uciek, uciekamy!
Dobra, to chodź Przemek, chodź, idziemy.
Ale weź, weźcie walkie-talkie, bo nie dogadamy się. Ty, bo ja nie mam tyle... Ej, ja nie doskoczę tu ze znakiem.
Olipka, spróbuj, dasz radę. Dałeś radę, widzisz?
Ło.
Nas.
No wiem, oni są pod nami.
Co to za...
<laughs>
Dobra.
Ruszają się tam.
O kurwa.
Ha. No nie... No nie słyszysz?
Ty. No słyszę.
No ruszają się. O.
Pojebało was.
Co ty masz?
Nie! On maskę założył!
Maskę.
Uciek, uciekamy!
No nie, stój, nie założyłem!
Co robi maska?
Zabić go?
No nie,
Nabijamy, nie?
Zabij!
kurwa, ja jestem sobą.
Zabij! Zabij!
Chodź tu, chodź.
Ja spierdalać, ja sobą jestem.
Chodź tu.
Ej, pu.
Aha.
Pojebało was? A gdzie jest Mashi?
Nie wiem.
No a ktoś... Kto ubrał maskę?
No ja! Smashi? No i chuj, Smashi nie żyje przez was. O kurwa, uwaga. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Co to?
Tam jest wieżyczka za tobą, cepie.
Zabiję ją.
Brałem.
Czekajcie, bo ja wolny jestem.
No to ej, czekamy, czekamy. Gęsiego musimy wszyscy wrócić, bo dużo pieniędzy. Ej, gdzie biegniesz? Gdzie biegniesz?
O kurde, już jest ósma, trzeba szybko te rzeczy zbierać.
No.
Kurwa, lewiatan.
Komuś w brzuchu burczy.
To jest lewiatan. Nie chodźcie w grupie.
Co robi ten maska? Co to kurwa jest?
Nie? To jest miotło, co?
No. Wrócę po kolejne rzeczy. Jak, jak nie wrócę, to nie wrócę.
Paralizator.
Ale chyba już nie zdążymy, nie? Jest paralizator?
Tak.
Oni jeszcze poszli po złom, nie?
Ja ich obronię.
Jest paralizator.
Kurwa. Pomocy.
Ty żyją wszyscy? Ty żyją!
No.
Jakiś robak.
No, a niezbyt wszyscy żyją.
Udało mi się, zdążyłem jeszcze rzeczy zabrać ostatnie.
Nice.
No i dobrze nam poszło.
No, dobra, ładować rzeczy, zbierać znaki i lecimy.
Lutem zwłaszcza.
Przemek, moje boczne wejście.
Da, ja pójdę otworzyć te drzwi.
Nie, nie, masz walkie-talkie? Ja mam walkie-talkie. Ja pójdę na drzwi, wystójcie tu. Ja pójdę na walkie-talkie do drzwi. Ja pójdę na walkie-talkie do statku, znaczy się. Wy bądźcie cały czas na walkie-talkie. Bądźcie przy tych drzwiach i wyłączcie walkie-talkie. Załączcie je za jakieś trzydzieści sekund, żeby prądu nie marnować.
Tu, wytepać już? Lotus? Halo? Tu?
A co ty robisz z mobem?
Zabija.
Yy, Stunuję chyba. Albo zabiję.
Uuu.
Nie wiem, albo stunuję. <laughs>
A na was to działa?
No, ja dostaję slowa.
No, zabije od razu.
E, to są drzwi B trzy, tak?
Tak.
No, słabo dostanę.
Okej, mamy.
Masz.
Okej, na lewo zaraz jest złom.
Na, na, na lewo jest złom.
No, tu idzie na dół.
E, tam są dwa moby, tam są dwa moby, nie idźcie tam, tam są dwa moby w tym
Ej, nie otwieraj.
To są japi, japi.
pomieszczeniu.
Nie, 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 bo tam coś jest. I ktoś zginął?
To nie tylko japi.
One rocket są.
W drugą stronę jeszcze możecie iść.
Weź się odsuń Smashi, ja go zabiję.
Czy nie możecie iść w drugą stronę?
On dostaje przez te drzwi?
Halo?
Chyba się nie da.
O!
Okej, obserwuję Smashiego. Smashi, e, idź w prawo. Nie, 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 nie wracaj się, nie wracaj się. Dajcie Smashiemu walkie-talkie, bo on jedyny współpracuje.
No, jest dead.
Zapytaj Daniela, czy ten mob jest dead.
Jest, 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 jest.
Ej, halo.
Czy ten mopek zginął?
Dajcie walkie-talkie komuś, kto tam będzie dowodził, bo ja was będę nawigował. Ja go muszę obserwować cały czas.
Dobra, to chodźcie teraz w drugą. A nie, ja, ja mam klucz przecież, czekajcie.
A, no to otwieraj.
Kto to jest kurwa Bobby?
Leży.
Karol już mnie boli, kurwa. A, to nic nie ma.
Kto to jest Bobby?
A,
E, w prawo nic nie ma, idźcie w lewo.
Dobra.
Tu nic nie widzę, żeby było na mapie, możecie iść dalej.
Maciej, nie masz mówić nic.
Teraz skręć, idźcie prosto, no, prosto, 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 cały czas prosto.
Yy, ze... Tam zero dziewięć było do otwarcia?
Cały czas prosto. I teraz jak się odwrócisz na prawo, tam jest złom.
<laughs> Nie wierzę, nie wierzę.
Okej. Tu już nic nie widzę, żeby coś było.
<laughs>
I teraz jak pójdziecie, no i w prawo, teraz skręćcie w prawo.
Jak po prostu.
Na prawo chodź.
Który debil kręci w lewo? W prawo, teraz prosto, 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 w lewo.
Dobra.
W lewo i tam jest generator. Ale zanim generator zbierzecie, możecie jeszcze się wrócić, bo widziałem jakąś odnogę.
Jak coś, ja jestem mega wolny, nie?
Bierzemy czy nie?
No na koniec, jeszcze poszukajmy tu.
Zostawcie tam rzeczy i się wróćcie, bo jeszcze jedną odnogę widziałem.
Mamy taki, mamy resztę.
Ale ja bym poszukał jeszcze itemów.
Nogę, chodźcie.
No, tu, prosto, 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 prosto. No nie tam, kurwa, prosto, mówię. No i w tą stronę. I tam jest złom w szafce.
Smashi, jak tu jesteś z nami, nie przejmuj się.
Pod schodami, no i tam jest złom w tych dwóch szafkach.
Nie to?
Yy, no, ostatni slot. Nie, jeszcze jeden mam.
Po przeciwnej stronie jest jeszcze druga szafka i tam też jest złom.
Dobra, bo klucz zużyłem.
Ogólnie to ja was nie słyszę, misiaczki.
Ja mam jeszcze.
No ja już to wziąłem.
<laughs> Mobilki, mobilki, jak mnie słychać, jak sytuacja na drodze.
Jeszcze raz?
Co? A, dobra.
Jeszcze po drugiej stronie jest szafka ze złomem. No, dokładnie idziesz w tamtą stronę. Tu jest jeszcze złom.
Było jeszcze. Nic nie widzę.
A, mam, okej. W tekstury weszło.
Okej, chyba wszystko pozbierane. Teraz jak weźmiecie generator, to możecie wracać na statek.
No, ma ktoś jednego slota na ten, na ten reaktor?
Ja mam slota, nawet dwa.
Okej.
Ej, stop, tam jest potwór, tam jest potwór.
Bajer.
Oj, slime.
Nie wiem, co to jest.
To czekaj, wy, wyciągnijmy go, wyciągnijmy go.
No, no, no.
Niech tu wyjdzie na przestrzeń i go...
Tu go weź, tu go weź. Za mną, za mną.
A nie lepiej na topa!
Da, da się zeskoczyć.
Jakby kogoś teleportować, to krzyczcie imię po prostu.
On tu podejdzie. Tu.
Ale jak do mnie podejdzie, to da się zeskoczyć, nie? I go obejść.
No dobra, no to jakoś tam zrobimy.
Tam coś jeszcze biega przed tobą, Damian. Tak, tam coś biega.
Coś jeszcze biega?
Tam coś biega. To, to jedno przeszło koło ciebie, ale tam jak na wprost patrzysz, teraz tam coś biega jeszcze.
Yy, my tu slime'a ten.
Kurwa.
Nie wiem, czy to nie są te, um, japi.
To jest kolizja, ty.
Hordery, hordery to się nazywało, no.
Na barierkę
No śpieszmy się.
Hordery.
musicie wchodzić. Chodźcie na barierkę.
No jesteśmy na barierze.
Jesteśmy.
Aha, to...
Ty, umieram? Dobra, żyję.
Jeszcze jest.
Brakuje mi jednej osoby na radarze.
No idź prosto, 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 prosto.
Co?
Prosto, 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 no, tam, prosto, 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 teraz w lewo. W prawo i tu jest generator.
Drogę do wyjścia pamiętacie?
O.
Macie jak go wziąć?
A wyjście.
Macie miejsce?
Ja nie mam.
Czekaj, muszę monitor przesunąć, brakuje mi jednej osoby na monitorze.
Dobra, gdzie jest wyjście?
W prawo. No przez te drzwi. Dacie radę i w prawo. Prosto. Uwaga, tam jest potwór. Idźcie prosto jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek prosto musicie iść. I teraz w prawo musicie odbić. I teraz cały czas prosto musicie iść. Cały czas prosto, cały czas prosto, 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 prosto. Uwaga, coś jest z lewej. Idźcie prosto dalej, idźcie dalej prosto i teraz w prawo odbicie. Stop, stop, co do
Gdzie plecy mamy?
Chwila, bo ja nie jestem mega wolny, nie?
tyłu, w prawo. Cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się teraz w lewo.
Obciążenia duże.
Dokładnie, tutaj. Po schodach do góry proszę teraz wejść. No, musicie do góry teraz wejść. Bardzo dobrze. Teraz idźcie w prosto, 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 prosto. Nie, nie tą stronę, nie w to prosto, nie to prosto.
To stronę.
A teraz w prawo. Czekaj, zgubiłeś kolegów.
Mi latarka padła.
Tam jest jakiś mob przed tobą.
Jest tu coś tu biegnie.
Coś jest przede mną?
Tak, tam jest jakiś mob. Może być robak na suficie, uważajcie.
Faktycznie, no.
Złapał kogoś, jebnijcie go.
O. Dobra, dzięki.
Dalej, uciekaj od niego, nie, nie bij się z nim.
Okej, idźcie teraz dalej prosto.
Gdzie on jest?
Tam, gdzie ten robak był, tam, gdzie robak był. Nie, nie, to nie, to nie, to nie, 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 cofnij do tyłu i w prawo.
Da, gdzie, gdzie idziemy dalej?
E, jednak nie, chyba tu. Nie, nie, tu wróćcie.
Nie tu.
I teraz idź w prawo. Teraz jeszcze raz w prawo.
Tu chyba. Prosto, no.
Aha.
I gdzieś tam powinno być wyjście. Zejdźcie na dół teraz. I w prawo.
Jest wyjście.
O, zajebiście.
Dobra, trzeba wziąć luty.
Kurwa, gangrena jebana. Ja tam idę jeszcze po złom, bo tam chyba coś zostało, nie?
No.
A, wszystko wzięli, okej.
Ja pierdolę, jaka inba.
O, zasiadło się już?
Na dach, na dach, na dach, na dach. Na dach, na dach, szybko na dach.
Otwórzcie drzwi, proszę, otwórzcie szybko drzwi. Już ich nie ma, otwórzcie drzwi, a słomkiem wejdziemy szybko. O nie. Co się kurwa stało? Zajebista muzyczka jest, podoba mi się bardzo. Kurwa, latarki nie naładowałem. Tu bez kluczy nic nie zrobimy. Aha. Ej, tu bez klucza nic nie zrobimy, potrzebujemy klucze mieć.
A mamy na statku. Halo?
Ej, tu bez klucza nic nie zrobimy, potrzebujemy klucze mieć.
A mamy na statku, nie? To zaczekać tu na ciebie?
No to zaraz przy... No, może zaczekać, ja zaraz przyjdę.
Bez klucza nic nie zdziałamy, no to. Także ten, no. Daniel, nie uwierzysz, nie uwierzysz mi, nie uwierzysz, nie uwierzysz mi.
No. Co?
Dwa klucze tu leżały.
Aha.
I otworzyłem jedne i drugie drzwi.
No ja pobiegłem po dwa klucze na statek. O cholera, jak nie zauważyłem. Okej, to idziemy.
No całkiem przyzwoicie.
Ale mam wrażenie, że im więcej masz wagi, tym ta postać tak trochę pływa na zakrętach, nie? Wcześniej mi się wydaje, że tego nie było.
No bo wiesz, to tak jak masz za duży brzuch i na zakrętach cię zarzuca.
Ej stary, ale ja mam I R L za duży brzuch i mnie nie zarzuca na zakrętach.
No widzisz, więc to jest realistyczna gra.
Jak ktoś tu biega, kto, ktoś tu był, pa, stoją, żyją.
O.
Da- Damian.
Chyba tylko ja.
Aha.
<laughs> No mówiłem, że tylko jedna osoba. No tak byłyby trzy silniki
A co się z nimi stało?
Nie pamiętam nawet, wiesz?
naraz.
Chyba robak zajebał jedną osobę, a druga to nie wiem.
Lata temu to było.
Drugą może glut zajebał.
Okej. No to jest tysiąc ten mamy.
No to teraz możemy na bibliotekę lecieć.
No, trzeba się sprzedać.
Ej, i teraz, ale na bibliotece full focus i każdy walkie-talkie, latarka, takie podstawowe wyposażenie, nie? <laughs> Jak my mieliśmy więcej niż było planowane, co jest kurwa? Ej, teraz um, wiadomość dla Smashiego i Homka. Bo teraz polecimy na bibliotekę, nie? To teraz full focus.
No w sensie najpierw sprzedać.
Full focus i pocimy dupę. Teraz na bibliotekę, także full focus i pocimy rowa.
To więcej mamy.
Doładować latarki, doładować walkie-talkie i lądujemy.
Chyba jak dziesięć osób graliśmy, to był młyn, nie?
Nie, myśmy więcej grali chyba nawet.
Więcej nawet, no.
Kurwa, jest Eclipse. Szybko do góry!
Walkie-talkie odbiór.
Na górze jest! Na górze jest!
<laughs> To chyba tyle z rana.
O kurwa, zabika, zabika, zabika.
Ja pierdolę.
Zabika, zabika, zabika.
siedemset golda w pizdu.
Klaczuje, on to klaczuje, pa.
Kurwa.
A wiesz, że mogłeś odlecieć?
Tomek.
Tomek.
A teraz chyba zostajemy na Titanie, nie?
No, zostajemy, zostajemy.
No to tylko zamówić rzeczy i możemy jeszcze raz rana robić. No survivors. To teraz full focus.
No w sensie najpierw sprzedać.
Full focus. I pocimy dupę.
I wysyłasz to w miejsce.
Halo, Smashy?
Halo, crasha dostałem.
Jest full damage?
A no jakiś tam jest.
A, bo nie chciałem zeskoczyć na sam dół.
Okej. To spadamy chyba stąd.
Dosłownie?
Au, pięćdziesiąt.
Zginął?
Jak fajnie to było słychać. O kurde, bele. No i zgon. Teleportujcie mnie, albo mnie ktoś łopatą walnijcie, proszę. Mam nadzieję, że ktoś mnie widzi. Halo. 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 Uhu. No to.
No nie bij go!
Ja pierdolę, jaki save.
Tak. Ty, myślałem, że z robakiem przyleci.
No wiem, wiem, że już zdychasz.
Jaki save. Cudowne, piękne panowie.
Czemu Lotusa nie ma?
Ty, Lotusa coś goni. A, bo on nie wierzył, że my wszystko już ten.
O, i panowie. No to chyba koniec imprezy.
No nie, nie, ten. Czemu mnie? Je, jego trzeba.
A. Ja mam na Lotusie to ustawione.
Ja też mam na Lotusie. Ale chyba ten. No nie bij go! <laughs>
Ja pierdolę, jaki save.